Jestem w pełni akceptowana taka, jaka jestem. Zasługuję na to, by być częścią społeczności i doświadczać przynależności. Uwalniam potrzebę ciągłego zabiegania o akceptację innych. Kocham i akceptuję siebie bezwarunkowo, ze wszystkimi moimi niedoskonałościami. Moje istnienie jest ważne i mam prawo do zajmowania przestrzeni. Jestem bezpieczna i otoczona wsparciem. Mam w sobie siłę, by sama zadbać o swoje potrzeby. Uwalniam lęk przed samotnością i otwieram się na trwałe relacje. Zasługuję na to, by ludzie przy mnie trwali. Wewnętrznie czuję się kompletna i nie potrzebuję, by ktoś mnie dopełniał. Jestem wartościowa i godna szacunku. Moje ciało jest piękne i akceptuję je w całości. Uwalniam wstyd i poczucie bycia niewystarczającą. Pozwalam sobie na radość i spontaniczność bez obawy o ocenę. Jestem dumna z tego, kim jestem i z moich osiągnięć. Zasługuję na zaufanie i szczere relacje. Uwalniam potrzebę kontroli i pozwalam sobie na zaufanie innym. Buduję relacje oparte na wzajemnym szacunku i uczciwości. Mam w sobie siłę, by wybaczyć i iść naprzód. Jestem lojalna wobec siebie i swoich wartości. Zasługuję na sprawiedliwe traktowanie i równość. Uwalniam gniew i frustrację związaną z przeszłymi niesprawiedliwościami. Ufam, że we wszechświecie panuje harmonia i sprawiedliwość. Mam prawo do wyrażania swojego zdania i domagania się swoich praw. Wnoszę do świata równowagę i działam w zgodzie z moimi wartościami.
Mam nadzieję, że te afirmacje będą dla Ciebie wspierające. Pamiętaj jednak, że proces uwalniania ran wymaga czasu i cierpliwości.